Witam. Dzisiaj wam powiem o czymś, o czym wielu z was nie uwierzy. W życiu po prostu w to nie uwierzy, nigdy po prostu tego nie zaakceptuje i będzie zawsze na nie. Chodzi o to, że jeśli chcesz zatrzymać przy sobie piękną kobietę, to ona nie może być tą jedyną. No bo mentalnie, psychicznie nie dasz rady. Tak kobiety są zaprogramowane, że to nie zadziała. Po prostu nie zadziała. Chodzi o to, że jeśli skupisz się, załóżmy poznałeś super top laskę na początku i się spotykacie załóżmy raz w tygodniu. No bo jeśli będziesz chciał się spotykać na początku częściej, no to już jej zaangażowanie spadnie, bo ona być może ma też swoje jakieś tam zajęcia, ale chodzi o to, że jeśli w poniedziałek się z nią spotykałeś, no to spotykać się we wtorek, później środę, to ona zabijesz całą po prostu atrakcyjność sobie, ona nie będzie mogła cię nawet zdobywać, pokażesz desperację, pokażesz, że nie masz co robić, pokażesz, że nie masz innych dziewczyn, ogólnie pokażesz się ze słabej strony, pokażesz, że jesteś słabym gościem. I chodzi o to, że tak nas natura stworzyła, że silny facet zawsze miał wiele tych lasek i to zachowanie było zawsze pożądane przez najpiękniejsze laski i tak jest do dzisiaj. I mówię, jeśli przykładowo skupiasz się na jednej dziewczynie, super piękna, w końcu ci się udało wyrwać jakąś najładniejszą dziewczynę, czy to w szkole, czy to w pracy, czy to gdzieś tam w mieście, no jest po prostu jak z bajki. No i wiesz, że możesz się, załóżmy przez pierwszy miesiąc to spotkanie powinno być raz w tygodniu, no więcej to już jest ryzyko, że po prostu, że straci tobą zainteresowanie, więc przykładowo jeśli spotykasz się z nią w środę, no to zobacz, masz cały tydzień teoretycznie czekania. No i właśnie wtedy wiele gości traci w oczach kobiety, bo nie wytrzymują. Nie wytrzymują psychicznie, po prostu myślą o tej dziewczynie, no i popełniają masę błędów. Myślą sobie, a napiszę do niej, a zadzwonię do niej, a co sprawdzę, co tam u niej słychać. No i w tym momencie przegrywasz, bo zaczynasz ją osaczać. Dziewczyny, zobaczcie, one na początku praktycznie nie mają czegoś takiego. Nawet jakby spotkanie było super fantastyczne, no to i tak musisz przeczekać ten tydzień. Pierwsze spotkanie, między pierwszym a drugim spotkaniem powinno być te minimum 7 dni, nie za szybko. I kobiety zawsze kierują się emocjami i twoje spotkanie potrzebuje czasu, żeby wypalić te uczucie do ciebie. Kobieta jest jak taka czysta płyta CD, a ty jesteś taką nagrywarką. No potrzeba czasu, żeby tą płytę po prostu nagrać. To nie dzieje się od razu.
Im wolniej nagrywasz, tym po prostu no, lepszej jakości są to dane. No i chodzi o to, że no nie jesteśmy stworzeni do tego, by skupiać się na jednej kobiecie. Bo zobacz, przyjmijmy twoją wersję. Pierwsze spotkanie, zadzwoniłeś, umówiliście się i ty już nie wytrzymujesz. Było super, pocałowałeś ją i właśnie po tym pocałunku najczęściej wytwarzają w tobie się hormony szczęścia, dopamina <laughs> i tak dalej. I po prostu już zaczynasz wariować. I już chcesz na drugi dzień do niej dzwonić, zapytać, co u niej słychać. Po prostu jak to facet, po prostu jest nastawiony na szybkie zapłodnienie samicy i leci dalej. Kobieta na odwrót. Kobieta potrzebuje czasu, żeby się gdzieś tam zakochać, żeby te uczucia przekuć w jakieś tam głębsze relation i tak dalej. I później przechodziłem przez to dawno temu, mówię, że nie potrafiłem wytrzymać. Spotykałem się z tak piękną dziewczyną, że po prostu właśnie popełniałem takie błędy, że zamiast po prostu iść dalej w ulicę, czy tam zadzwonić do jakiejś koleżanki, spotkać się z tą koleżanką, bo no nie oszukujmy się, pójdziesz z ziomami, to no, z kolegami tego dalej będziesz myślał o tej lasce i tak naprawdę to mało co pomoże, ale jak już się spotkasz z inną dziewczyną, czy to z koleżanką, no to już twoja gdzieś tam pożądanie do tej pierwszej opadnie i przyjmijmy, że jesteś tym słabym, który nie potrafi wytrzymać. Dzwonisz do niej za 2 dni albo nie jesteś w stanie wytrzymać, nie jesteś w stanie wytrzymać tej presji, kiedy ona się odezwie i zaczynasz do niej dzwonić i ona nie odbiera i później jeszcze masz większą presję, bo ona nie odbiera, być może jest na treningu, może robi coś ciekawego i po prostu no, jest zajęta, może siedzi z koleżankami gdzieś tam, bawią się, może gdzieś tam gadają i ona nie ma teraz czasu, a później no może zadzwoni, może zapomnieć zadzwonić. I ty po prostu dzwoniąc kolejny raz, to już po prostu zaczynasz w jej oczach pokazywać, że jesteś frajerem, który po prostu nie ma innych opcji i dziewczyna zaczyna po prostu widzieć w tym, że za bardzo na nią napierasz, a one po prostu no, tego nie lubią. Nikt nie lubi czegoś takiego, jak dzwoni do ciebie jakiś gościu i ci oferuje jakąś ofertę. Ty mówisz nie, dzięki, a on ci dalej nawija. No nie, proszę mnie posłuchać, 30 sekund, może się panu spodoba. To co wtedy robisz? No blokujesz numer i masz dosyć, nara, gościu, o co ci chodzi? Powiedziałem nie, nie dzwoń więcej i tak dalej. I tak samo mają dziewczyny.
I wiele właśnie relacji, w których facet przegrywa, jest to, że skupił całą swoją uwagę na jednej kobiecie. I to nawet jak jesteś w związku, to to samo, błędy zaczynasz popełniać, po prostu no się zakochałeś i załóżmy pukanko ciebie tak rozleniwiło, że już po prostu zapominasz się i tak dalej, zapominasz się gdzieś tam umyć i tak dalej. Już inne dziewczyny klapki na oczach i dziewczyna po prostu no, zaczyna to wykorzystywać, zaczynasz tracić siłę w relacji, no i a dziewczyny troszeczkę inaczej funkcjonują. Ona czasem zrobi coś nieświadomie, mówię, bo tak jest zaprogramowana i ty gdzieś tam nie będziesz trzymał swojej silnej postawy, no i w jej oczach już po prostu stracisz. I ja już się tego nauczyłem od bardzo, bardzo dawna i zawsze jak się spotykam z jakąś dziewczyną, zawsze mam jakąś koleżankę, do której mogę iść, pogadać, bo dzięki temu nie mam tego napięcia, nie mam tej presji. Załóżmy, spotykam się z jakąś dziewczyną dopiero gdzieś tam pierwszy raz czy coś, to ja mam inną jeszcze dziewczynę, z którą się spotykam, gdzieś tam pukam i w ogóle moje podejście do tej nowej dziewczyny jest całkiem inne i ona widzi, że jestem opanowany, spokojny, nie wymuszam nic na niej i po prostu to sprawia, że moje problemy z dziewczynami praktycznie nie istnieją, bo ja jestem dominujący, ona widzi, że ja nie potrzebuję jej uwagi, jak nie odzwania, to ja już powiedzmy nie dzwonię drugi raz i gdzieś tam dziewczyna po pewnym czasie sobie przypomina, dzwoni, przeprasza i tak dalej, a ja mam cały czas spokój ducha. Nie tracę kontroli, nie wchodzę, nie tracę kontroli nad swoimi emocjami, bo wiele właśnie osób na początku jest wszystko super, wiele dziewczyn traci zainteresowanie facetem, który po prostu no, zaczynał wariować. Po prostu emocjonalnie mu odbiło. I naprawdę to się tyczy nie tylko początku znajomości, ale to się tyczy całego twojego życia. Nie ma nic złego, że jak jesteś gdzieś tam w związku, że masz jakąś koleżankę. Jeśli dziewczyna ci nie pozwala mieć, powiedzmy, jakiejś koleżanki, no to już jest coś jest nie tak. Bo co jest złego? Jeśli ufa ci, to wiesz, że tobie nie odbije, nic z tego nie będzie, ale ty będziesz miał zawsze spokój ducha, bo pójdziesz sobie na kawkę do swojej starej kumpeli, pogadacie i zawsze jak tamtej odbije, przykładowo, bo też tak może być, że nagle nie wiadomo skąd ją będzie głowa bolała, nie będzie się chciała ruchać, no to ty wtedy Odpalasz telefon i nawet przy tej lasce dzwonisz. Hej, hej Natalia, co dzisiaj robisz? Wiem, wiem, dawno się nie odzywałem. No. I laska, widząc, że ty dalej jesteś tym samcem, który zawsze ma te dziewczyny, ona od razu 180 stopni, ona weźmie, dobra, przepraszam, już nie, nie, nie dzwoń do niej tego. I takim zachowaniem pokażesz siłę i żadna dziewczyna nigdy się tobie nie oprze. No tak po prostu jesteśmy zaprogramowani, że no mówię, zawsze ten gościu, który miał dużo dziewczyn, zawsze był o niebo atrakcyjniejszy niż ten, który tych dziewczyn nie miał. I to, że masz masę dziewczyn, to się wiąże też z twojej siły. Tak musi być, tak zostaliśmy stworzeni i z tym no nie wygrasz. Nie możesz z tym walczyć, bo tak już jest i tak będzie. Dlatego nigdy nie ograniczaj się do jednej dziewczyny. Nie mówię ci, że masz z dwoma spać, czy tak dalej, czy zdradzać. Nie. Chodzi o to, żebyś po prostu miał zawsze jakieś koleżanki, bo będziesz dzięki temu w oczach kobiety dużo bardziej atrakcyjniejszy. Ona będzie gdzieś tam wiedziała, że aha, idzie gdzieś tam, ma kumpele czy coś, no nie. I dla mnie nie ma czegoś złego, jeśli dziewczyna ma jakichś kolegów. Dla mnie to jest normalne. Idź sobie, bo ja też sobie zdaję sprawę, że jeśli dziewczyny gdzieś tam nie zaspokoję przez dłuższy czas, to normalne jest to, że po prostu ona tego ciśnienia nie wytrzyma i poleci też do jakiegoś kolegi. Więc mówię, nigdy nie zamykaj się tylko i wyłącznie na jedną dziewczynę, a zobaczysz, że uwodzenie dziewczyn czy trwanie w relacji z dziewczyną stanie się banalnie proste, bo ty cały czas będziesz miał jasny umysł i będziesz nad wszystkim zawsze kontrolował. A gdy coś pójdzie nie tak, to nawet ciebie to nie ruszy, bo zawsze będziesz miał plan B, C i D i tak dalej. No i na końcu powiem wam historię. Ogólnie mam tyle historii, że gdyby zgłosił się do mnie jakiś reżyser, to by nagrał serial życia. Więc lecimy. Spotykam się pewną dziewczyną, gdzieś tam już od lutego. Niezwykle przepiękną, top. I ogólnie no wszystko jest super, ani razu gdzieś tam nie pisaliśmy, zawsze dzwoni, odzwania i tak dalej. Tylko że no, nie ma jak zwykle idealnych rzeczy, no bo wiadomo, takie coś nie istnieje i gdy tutaj jest wszystko coś idealnie, no to musi być zawsze równowaga, więc coś musi nie grać. No i tak jest tutaj, że spotykam się z jakąś tam dziewczyną, no i ona ma matkę i ona ma tak chorą matkę toksyczną, że po prostu no, że po prostu mówię, ona jeszcze jej nie widziałem i tak dalej, ale mówię, czasem dzwoni do córki i ją wyzywa gdzieś tam, ma być o tej, o tej w domu, jak się minutę spóźni, to już ma fazę, no i po prostu no Ile ta dziewczyna męczarni gdzieś tam <laughs> przechodzi przez to, że się spotyka ze mną i ja jestem w porządku, ja się nie wtrącam. Nie ma opcji, żebym gdzieś tam się wtrącał, to nie są moje sprawy. Miałem raz taką sytuację, że spotykamy się, wszystko jest fajnie, jakąś tam relację stworzyliśmy i tego. No i dzwonię do niej któregoś tam dnia i ona nie odbiera. No ale zawsze odzwaniała, no i okej, olewka. Mówię, może coś tam robi, trenuje czy coś i no. I chodzi o to, że patrzę, no nie odzwoniła. Drugi dzień i nie dzwoniłem drugi raz, nie dzwoniłem drugi raz tego, po prostu na drugi dzień zadzwoniłem do innej dziewczyny. Być może coś jej się nie spodobało, może po prostu potrzebuje czasu, żeby to poukładać. No nie wnikam, nigdy nie rozkminiam dlaczego. Dziewczyna ma prawo w każdej chwili przestać się ze mną spotykać i nie musi dawać mi żadnego gdzieś tam oświadczenia. Zawsze im to mówię i ja to rozumiem. Dziewczyna zawsze jest wolna. Nawet jak wchodzimy w jakąś relację, to mówię, zawsze możesz z dnia na dzień do mnie nie oddzwonić, jak tego, to ja mówię, wtedy ja rozumiem, nie musisz gdzieś tam poświęcać czasu, łez, żeby mi pisać, że coś tam. No. No i co się okazało? Ja już tam się spotkałem z inną, odświeżyłem kontakt, też super dziewczyna. Się okazało później, że matka tej dziewczyny <laughs> zabrała jej telefon i takie były akcje, że ona później do mnie gdzieś tam dzwoniła od koleżanki i wyjaśniała całą sytuację, przepraszała. I ja mówię, no okej, nic się nie stało, rozumiem, no nie. No i się spotkaliśmy i później mówię, trzeba było stworzyć tajne konto, żeby w razie gdyby matka gdzieś tam znowu zabrała telefon, czy gdzieś tam coś zrobiła, no to wtedy, żeby mnie poinformowała. I ja to zawsze rozumiem, ale nigdy się nie wtrącam, nigdy źle nie mówię o tej matce, no bo wiem, że to jest jej matka i ona zawsze będzie po jej stronie, pomimo tego, że jest po prostu gdzieś tam toxic, level hardcore, to po prostu no, trzeba to zaakceptować, no nie, trzeba to przeczekać.
I takie sytuacje też się zdarzają. I najgorsze w tym wszystkim byłoby to, gdybym ja się tym przejął. Zacząłbym dzwonić, wariować, gdzieś tam później ona by do mnie zadzwoniła, a ja z ryjem bym poleciał, dlaczego nie odbiera, co się dzieje. I to nie dość, że gdzieś tam matka ją gdzieś tam ryje totalnie, to jak ja bym jeszcze powiedzmy dołożył do pieca, to ona by wybuchła i po prostu na pewno by jeszcze szybciej ten kontakt zerwała, matka by powiedziała, że miałaś rację i tak dalej, że coś się tam wkręciła, ale dzięki temu, okazując jej wsparcie, no dziewczyna no jeszcze bardziej gdzieś tam mi zaufała i tak dalej, a ja zachowałem spokój, bo to w tym wszystkim jest zawsze najważniejsze. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się.